Od dwa tysiące ósmego roku Marvel Studios wielokrotnie powracało do tych tematów. Witamy w WatchMojo Polska, a dziś odliczamy nasze top dziesięć tropów Marvel Cinematic Universe. Każdego tygodnia czekają na Was nowe filmy. Dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by pozostać na bieżąco. Przyjrzymy się dobrym i złym motywom oraz elementom fabuły, które stały się powszechne w M C U. Interesują nas fragmenty historii, które są charakterystyczne dla filmów Marvela, a więc nie trop traumatycznego dzieciństwa, który jest dość powszechny w filmach o herosach. Numer dziesięć. Kulminacyjne walki C G I. Prawie każdy film w Marvel Cinematic Universe kończy się walką bohaterów i złoczyńców, która zamienia się w gigantyczne, komputerowe mordobicie. Od Ironmana po Wojnę bez granic. Pod koniec filmu oglądaliśmy naszych ulubionych bohaterów walczących z wrogami. Może są one podstawą tego gatunku, ale widzieliśmy znacznie bardziej pomysłowe i interesujące sposoby na zakończenie filmu. Na szczęście Marvel zaczął to akceptować dzięki filmom takim jak Doktor Strange i Ant-Man i Osa.
Dormammu, I've come to bargain.
Numer dziewięć. Dowcipny pomocnik.
And he tells me about this girl, Emily, that we used to kick it with. It was actually the first pair of boobs that I ever touched.
It's the wrong details. It's the wrong. It has nothing to do with the story. Go.
Właściwie to nie byłoby filmów Marvela bez dowcipnego sojusznika w drużynie czy wspierającego bohatera. Przez lata Marvel zbierał krytykę za głupawe żarty w ich filmach, ale większość fanów je uwielbia. Zwykle te śmieszne teksty padają z ust pomocników. Neda w Spider-Manie, Darcy w Thorze czy Wonga w Doktorze Strange. Marvel staje się jednak coraz lepszy w budowaniu tych postaci jako kogoś więcej niż tylko chodzących dozowników żartów.
Over here, the pile of rocks waving at you. Here. Yeah, I'm actually a thing. I'm a being.
Numer osiem. Złoczyńcy giną. Wiele filmów Marvela zmarnowało szansę na powrót złoczyńców, zabijając ich pod koniec pierwszego filmu. Komiksy są znane z tego, że złoczyńcy stale powracają, więc to dziwna sytuacja. Nieumiejętne kształtowanie złoczyńców sprawia, że mdłe, jednorazowe postacie są mniej interesujące niż pozostali bohaterowie, którzy mają czas na rozwój i zmianę.
Maybe we can still heal you.
Why? So you could just lock me up.
Numer siedem. Bohaterowie walczą między sobą.
Hey! Hey!
We know each other. He's a friend from work.
Filmy M C U mają długą historię ustawiania bohaterów przeciwko sobie, tylko po to, by zobaczyć, co się stanie. Całe pokolenia fanów komiksów debatowały, kto wygra, Thor czy Hulk. Teraz możemy to zobaczyć na dużym ekranie. Często te walki hamują tempo filmu i są zbędne dla fabuły, chociaż potrafią cieszyć oko. Widok bohaterów obracających się przeciwko sobie, by potem połączyć siły, stał się stałym punktem programu. Mamy nadzieję, że Marvel spróbuje coś z tym zrobić.
You're not with Thanos?
With Thanos? No. I'm here to kill Thanos. He took my girl. Wait, who are you?
We're the Avengers, man.
Numer sześć. Pozorowanie śmierci.
I can't believe you're alive. I saw you die. I mourned you. I cried for you.
I'm honored.
Od Bucky'ego Barnesa przez Phila Coulsona po Groota. Marvel Studios ma długą historię pozorowania śmierci postaci. To przydatny chwyt narracyjny, ale nadmierne poleganie na nim sprawia, że staje się tanim sposobem na wzbudzanie emocji. Śmierć Coulsona w Avengers była poważną sprawą, a jego powrót w Agentach Tarczy był tanim chwytem, który pomniejszył jej wagę. Miejmy nadzieję, że Marvel nauczy się pomijać ten trop. Chyba że będzie ku temu naprawdę dobry powód.
No resurrections this time.
Numer pięć. Zbyt wiele MacGuffinów.
Yeah, the cube is a doorway to the other end of space, right? The door's open from both sides.
Marvel zbudował pierwsze dziesięć lat mega franczyzy na bazie sześciu małych MacGuffinów. Do tej pory fabuła prawie każdego filmu kręciła się wokół przedmiotu o wyjątkowym znaczeniu, zwykle jednego z kamieni nieskończoności. Nie ma w tym nic złego i znalazło się kilka sposobów na wykorzystanie tego tropu, by poprawić fabułę. Kamienie nieskończoności pchnęły akcję M C U do Wojny bez granic. Co będzie dalej i czy czekają nas jeszcze jakieś MacGuffiny w M C U? Zapewne tak. Numer cztery. Złośliwi protagoniści.
Big man in a suit of armor. Take that off, what are you?
Genius, billionaire, playboy, philanthropist.
Od ogromnego sukcesu Ironmana w dwa tysiące ósmym roku podejście Roberta Downeya juniora do postaci miało prawdopodobnie największy wpływ na kierunek M C U. Od tego czasu fala dowcipnych, złośliwych bohaterów zdominowała uniwersum Marvela. Tradycyjnie ponure postacie jak Stephen Strange, Bruce Banner i Kapitan Ameryka rozwinęły się w bardziej żartobliwe osobowości. To nieco podzieliło grono fanów, ale popularność filmów Marvela mówi sama za siebie. Ponieważ Spider-Man jest jedną z czołowych twarzy serii, trop jest kontynuowany.
Tell him about the dance-off to save the universe.
What dance-off?
It's not a, it's not a, it's not.
Like in Footloose, the movie?
Exactly like Footloose. Is it still the greatest movie in history?
It never was.
Numer trzy. Gigantyczne promienie światła.
Widok gigantycznych wiązek światła strzelających w lub przebijających niebo jest zbyt powszechny w M C U. Od samego początku, od reaktora A R C w Iron Manie, Marvel wielokrotnie polegał na tym motywie. Takie lasery były obecne w każdym z filmów pierwszej fazy, ale na szczęście trochę się opamiętali i teraz używają ich tylko w niektórych filmach. To jest fajny efekt wizualny, ale trochę traci na świeżości, jeśli się go ciągle używa. Numer dwa. Złoczyńcy z podobnymi do bohatera mocami lub technologią.
You had a great idea, Tony, but my suit is more advanced in every way.
Kolejny trop, który miał początek w Iron Manie. Od tego czasu prawie każdy film Marvela z niego korzystał, stawiając bohatera przeciwko wrogowi, który był jego złym odbiciem. Aż do Czarnej Pantery i Ant-Mana i Osy z dwa tysiące osiemnastego roku. Ten trop już trochę nam się przejadł, choć rozumiemy jego urok i sens w przypadku niektórych historii. Miejmy nadzieję, że w miarę wprowadzania do M C U nowych bohaterów Marvel jest w stanie nieco bardziej urozmaicić ich pochodzenie.
I don't need a suit to kill you.
Numer jeden. Sceny po napisach.
Mister Stark, you become part of a bigger universe. You just don't know it yet.
Doszło do tego, że nie ma filmu Marvela bez sceny po napisach. Kultowy moment Ironmana przedstawia Nicka Fury'ego, który sugeruje stworzenie Avengers, co dało początek idei połączonego filmowego uniwersum Marvela.
Who the hell are you?
Nick Fury, director of S H I E L D.
Huh.
I'm here to talk to you about the Avenger Initiative.
Od tego czasu każdy film zawiera co najmniej jeden zwiastun w napisach końcowych, a większość dwa, jeden komediowy, a drugi wprowadzający kolejny film. To uwielbiany aspekt filmów, który zachęca do obejrzenia napisów i uznania ciężkiej pracy związanej z tworzeniem naszych ulubionych hitów.
Well done.
Podobał Wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was mamy. Po więcej wbijajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by pozostać na bieżąco.